Dzień dobry. Kolejny dzień w Singapurze. Dzisiejszą noc spędziliśmy w hotelu kapsułowym. Jak mogliście zobaczyć na poprzednim ujęciu. Teraz mamy misję, żeby znaleźć bankomat, żeby zrobić pranie, ponieważ za pranie możemy zapłacić tylko monetami, a nie mamy gotówki. Mamy tylko dolary amerykańskie, ale tutaj niewiele sobie z nich robią i musimy mieć po prostu dolary singapurskie. No i wiadomo, w tym celu musimy wypłacić z bankomatu, a znaleźć tutaj bankomat wcale nie jest tak łatwo.
Nie, jest w okolicy nie ma, niby Google pokazuje, ale jak podchodzisz, to w ogóle nie ma tego bankomatu, nie? Jak ja nienawidzę gotówki po prostu. Nienawidzę. Och.
Można tutaj w wielu miejscach płacić kartą, no ale do pralki nie wrzucimy karty, niestety. Mm, możemy zapłacić tylko końcami. Oj, a tutaj, tam widzę, a nie, to jest automat do robienia soku. No, także szukamy bankomatu. A jeśli chodzi o noc w hotelu mm, kapsułowym, to syf kiła i mogiła. No, spało się tak sobie, było strasznie duszno w tej kapsule i jest tam trochę obrzydliwie. Pokażę wam przebitki, jeśli chodzi o ten hotel kapsułowy, łazienkę i w ogóle, no, myjesz się, a w odpływie są czyjeś włosy i a, nic miłego. A, i kąpiel wygląda tak, że tu jest prysznic. I
Ugh.
no dobra, to, to jeszcze nie wygląda źle, słuchajcie.
Brother, ugh. What's that?
Mimo że wygląda źle, to, to jeszcze nie jest źle. Taki experience, jak się nie ma pieniędzy, no to się to wytrzyma. Jest ciasno tam w ogóle bardzo, no wszystkie rzeczy trzeba zostawić poza tą kapsułą, no a nagle czegoś potrzebujesz. Trzeba zejść z tej drabinki, zamknąć kapsułę, wziąć, e, wziąć kartę do schowka, zamknąć schowek, otworzyć walizkę, potem jednak nie, to jest w schowku. I tak, wiecie, takie babranie się po prostu i to, to jest dla mnie bardzo irytujące. No nie wiem, może ja wychodzę teraz na jakąś księżniczkę i gwiazdorze, ale dla mnie to jest turbo obleszkowe i mogliby to jednak utrzymać w trochę lepszym standardzie i porządku. Włosy w odpływie i tak, wiecie, no, idziesz się myć potem i włosy w umywalce. I dzisiaj jeszcze, wiecie, rano myłam zęby, a tam po kimś po prostu, wiecie, mm, resztki y, pasty w, y, takiej, wiecie, wyplutej. Sorry, to będzie taki obrzydliwy pewnie y, moment w filmie. Y, po kimś. No nie wiem, no jest to fujka.
Wspólne łazienki są, są fujka. Nie wiem, może nie przeżyłam nigdy życia w akademiku. E, może jeżeli wy żyliście w akademiku i mieliście wspólne łazienki z ludźmi, to e, dla was to jest normalne. Dla mnie to nie jest normalne, <laughs> jest to dla mnie obrzydliwe i, i tyle mam do powiedzenia. No ale jeszcze jedna noc i pójdziemy do normalnego hotelu, gdzie będziemy mieli łazienkę w pokoju. Tak? Będzie łazienka prywatna w pokoju?
Nie.
Nie?
No i będzie, no to ci oczywiste chyba, nie?
No nie wiem. A, tak w ogóle znaleźliśmy bankomat. Dało się. Jakby ktoś szukał. O, to tu jest ten śmieszny budynek, taki punkt rozpoznawczy, yy, charakterystyczny. A jeszcze co do samej wypłaty z bankomatu, to nie pobrał od nas prowizji. Nie wiem, czy was to ciekawi, czy bankomat w Singapurze pobiera prowizję. Ten, z którego wypłacaliśmy, nie pobrał. Także taka wiedza bezużyteczna. Proszę bardzo. Jakby ktoś był ciekaw, to tak... Weź mi jednego daj banknota. Tak wyglądają dolary singapurskie, to jest bodajże dziesięć dolarów, tak? <laughs> Tak.
Tak.
Ale fajne, bo ma takie tutaj przeźroczyste. No. Bardzo ładne. Idziemy.
Idziemy.
Już jesteśmy na śniadaniu. Jesteśmy w restauracji Entre Nous. Okej. Entre Nous Peppery. Coś takiego. Przyszliśmy tutaj na takie krepy, naleśniki. Już zamówiliśmy. Jest godzina dwunasta, po dwunastej, także takie późne śniadanie. Ja się aż cała trzęsę, jestem taka głodna. Dostaliśmy kawki. Znaczy dostaliśmy, no zamówiliśmy, zapłaciliśmy za nie. Przyszło moje śniadanko. Dostaliśmy też taką sałatkę. Okej, już po śniadaniu. Um, jedzonko ogólnie, te krepy naprawdę osiem i pół, dziewięć na dziesięć. Naprawdę fajne. E, fakt, że no porcja dosyć mała, no nawet ja tak...
Podjadłaś, ale się nie najadłaś.
Tak, tak, coś takiego.
No ja też podobnie. No ale było naprawdę bardzo dobre.
Ale było bardzo dobre.
No i bezglutenowe.
Bar- no tak, i bezglutenowe. Generalnie bardzo dobre, ale yy, porcja taka, wiecie, na siedemdziesiąt procent najedzenia się.
Generalnie.
A jeżeli jesteście z tych, co dużo jedzą, to weźcie w ogóle dwa. Dopłaciliśmy za dwa naleśniki, dwie kawy i sok pomarańczowy. siedemdziesiąt dolarów singapurskich. No, co wychodzi dosyć sporo, bo dwieście dziesięć złotych.
Tak, za takie śniadanie, gdzie no w sumie też się nie najedliśmy jakoś nie wiadomo jak.
No, najedliśmy się tak na osiemdziesiąt procent, bym powiedziała, siedemdziesiąt procent. No, welcome to Singapore. No i teraz kierunek dzielnica Little India.
Trochę wam pokażemy, nie no pewnie sporo pokażemy. Zobaczymy, ja jestem ciekawa. Na, na zdjęciach wyglądało to bardzo fajnie i na przewodnikach, które czytałam. Ładne są w ogóle te budynki. Takie kolorowe. Taki disclaimer, poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jak proszę Michała, żeby coś nagrał, to Michał całym sobą stara się nie trząść kamerą, bo <laughs> Michał się tak trzęsą ręce, że jak go proszę, żeby nie trząsł, to on daje z siebie wszystko. Trzyma kamerę z obu, z obu stron, trzyma statyw w dwóch rękach i jeszcze normalnie brodą będzie podpierać, byle mnie nie trząść. Dobra, teraz się zacząłeś śmiać, więc będziesz trząść. Ale bardzo doceniam. Dziękuję, mężu, <laughs> jak się starasz. Przemyślenie mam takie, że komunikacja miejska w Singapurze działa świetnie. Autobusy jeżdżą bardzo często. Mm, przykłada się kartę tylko do takiego automatu. Jak się wchodzi i jak się wychodzi, to bardzo ważne, żeby odbić się też na wyjściu. Mm, no i nie ma korków w Singapurze. Ulice nie są wcale zatłoczone. A bym się spodziewała, że właśnie w takim wielkim y, mieście, takiej ogromnej aglomeracji, to jednak będą korki, a tu, a tu nie ma. Może dlatego, że auta, e, samochody są tutaj tak drogie, że mało kto ma samochód i y, te drogi są lepsze i przystosowane na po prostu nawet i większą ilość aut, ale jest mało aut, bo ludzi nie stać na auto. Może. Ciekawe, ile w ogóle kosztuje tutaj samochód. Pewnie kurna biliony. Po otaczającym nas tłumie ludzi stwierdzamy, że dobrze trafiliśmy, gdyż otaczamy się, nie to żebym generalizowała, ludnością indyjską. Nie wiem, czy słowo Hindus jest obraźliwe. Może nie będę tak mówić.
Nie no, chyba wydaje mi się, że nie, no, bo tak się nazywa narodowość. No, my się nazywamy Polakami, no to oni się nazywają Hindusami jednak, nie?
Nie. No dobra, w każdym razie jesteśmy.
O, a tu są chyba te, co sobie przyklejają na czoło. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Jestem kompletnym ignorantem, jeśli chodzi o takie rzeczy.
O, ale tu są owoce nie w opakowaniach.
Tak, tak powinno się sprzedawać banany. W ogóle owoce. O, jakie fajne banany. Podobają mi się te banany. Mm, czereśnie. Widziałeś czereśnie?
No, widziałem.
Idźmy dalej.
Jedyne sto złotych za kilogram.
No pewnie coś takiego.
No dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem dolców.
Tak.
No to dwadzieścia osiem dolców, tak. No to stuwa. Idziemy sobie, idziemy i tu jest dużo takich sklepów z elektroniką albo po prostu z pamiątkami. I tam sobie koleś z mikrofonem jest takim animatorem, który zaprasza ludzi i ich jakoś, nie wiem, nagania, zagaduje, nie wiem, coś tam żartuje. Animator do sklepu z elektroniką, no świetne. Pamiątki, suweniry.
Twoja ulubiona kropka.
O, ja lubię te. Fajne to jest. Help. Cute. <gasps> Jakie ładne. To mi się podoba. Oni też uwielbiają tutaj w Singapurze, zwłaszcza młode laski, takie cute bryloczki do plecaków, do wszystkiego, do butów. Pewnie to z Japonii przyszło, bo tam jest moda na takie właśnie cute, kawaii rzeczy. Ale tutaj właśnie trafiłam na dział z takimi bryloczkami, pokażę wam. Naprawdę mega słodkie. No tu jest na przykład, są bryloczki z kibelkiem i no nieważne. To jest takie urocze, śmieszne. Tu jest taki pizzoludek. On, on jest taki mięciutki. Tu są jakieś takie kuleczki pływające. To mi przypomina płyn do podłóg albo płyn do prania. Takie rzeczy codziennego użytku przerobione na takie cutie.
Ojeju, on ma tu brokuła na plecach. Ja chyba, wiesz co, chyba ja coś chcę stąd.
Chyba ty coś chcesz to.
Chyba ja coś tu chcę. Jakiś taki cute bryloczek. Stwierdziłam, że mm, jest tam tyle fajnych rzeczy, że ja się nie zdecyduję na jedną rzecz, żeby kupić. Więc nie kupię żadnej. Bo jakbym kupiła jakąś jedną rzecz, to potem żałowała, że nie wzięłam innej. Wiecie, jak to jest, jak ma się za duży wybór. To człowiek wariuje. Więc yy, uznałam, że nic nie wybiorę. Ale były naprawdę cute rzeczy i wszystkie bym chciała mieć. Tu jest mnóstwo sklepów ze złotem. I to we wszystkich tych sklepach są ludzie. To nie jest tak, że te sobie sklepy istnieją i nikt w nich nie wchodzi, do nich nie wchodzi, bo jest drogo. Nie. Tam są tłumy w tych sklepach i cały czas ktoś kupuje to złoto. Opatrzy, ogląda i tu jest naprawdę mnóstwo ludzi. Więc nie wiem. Ja to nagrywam, proszę pana. Co ja chciałam powiedzieć? Straciłam wątek. Fa- fascynuje mnie to. Naprawdę ludzie łażą i kupują złoto. Takie hobby. Kupowanie złota. Ciekawe, co oni potem z tym robią. Noszą to? Sprzedają? Przetapiają? Ciekawe. Jak ktoś wie, jaki jest sens istnienia tych sklepów i dlaczego tu jest pełno ludzi i kupują to złoto, to dajcie mi znać, bo jestem ciekawa. Zazdroszczę w takim razie tym ludziom, że oni tak sobie chodzą i sobie kupują złoto. A dzisiaj sobie kupię cztery złote bransoletki, a jutro sobie kupię złoty wisiorek. Nie, że pójdę sobie na spacer, pójdę na siłownię, nie, kupię sobie złoto. Śmieszna ta dzielnica. Ta pełna kontrastów. Sklepy ze złotem kontra właśnie jakieś zasyfione te uliczki i takie sklepy, do których lepiej nie wchodzić, rzeczy, których lepiej nie jeść, nie dotykać i nie oddychać tam.
No tak.
No ale stoimy sobie koło takiego sklepu ze złotem. Dobra, idziemy, idziemy tam.
Bardzo ładnie tu jest. Ale jeżeli macie, nie wiem, dwa dni na Singapur, macie jakąś tutaj taką dłuższą przesiadkę, bo jeden dzień, jeden, jedną noc śpicie, to ja myślę, że tą Little India można sobie odpuścić. Ale jeżeli jesteście tu na dłużej, to warto tu zajrzeć. E, ostatnia lokalizacja na dzielnicę Little India, chociaż w sumie czy jesteśmy, nie jesteśmy chyba w dzielnicy Little India.
Nie no, już wyszliśmy z Little India. Teraz to jest jakaś taka bardziej chyba muzułmańska jakaś.
Arabska bardziej. Tu jest dużo takich kebabów, jakichś halal e, rzeczy, to, to tak. No to pokażę wam e, bardzo piękny meczet. Bardzo piękny meczet, przepiękny. Idziemy dalej. A gdzie teraz idziemy?
No już teraz na busa idziemy.
A do busa, a z busa to
No do Singapore Flyer pójdziemy.
Singapore Flyer.
Tak.
A co tam jest?
No Singapore Flyer, no ten młyn, k***cia.
Młyn?
No tak.
A, ten diabelski młyn.
No tak.
A, no dobra.
Ostatnia atrakcja przed obiadem. To jest młyn.
Znaczy, nie idziemy na to, więc <laughs> co to za atrakcja?
No tak, ale tak, żeby zobaczyć, nie?
No tak. No, spory.
O, a to jest tak też ładnie.
A na obiad udaliśmy się do restauracji nie byle jakiej, bo z gwiazdką Michelin. Jest to jedna z tańszych restauracji w ogóle z gwiazdką Michelin na świecie, czyli Hawker Chan. Ale ja chcę menu zobaczyć wpierw.
No na górze, tam dużo nie ma jakby. No.
Aha. Ja myślałam, że jest dziesięć tysięcy pozycji z kurczakiem.
Tak.
Okej. Właśnie jemy w najtańszej restauracji na świecie, tak mi się przynajmniej wydaje, z gwiazdką Michelin. Jesteśmy w restauracji, która znowu nie mam pojęcia, jak się nazywa. Hawker Chan, tak. I ma gwiazdkę Michelin. No i, no i tyle. <laughs> Zamówiliśmy, ja mam y, kurczaka z nudlami z sosem sojowym, Michał ma y, tourist meal, czyli jakieś y, mięso z jakimś sosem i z jakimś ryżem. O. Ma takie y, napój śmieszny, różowy. Jak to Dobra?
Dobra. To jest.
Smakuje jak perfumy z mlekiem. Ja mam green tea jaśmin. I będę teraz jeść i y, dam znać, czy jest dobre.
Ogólnie jeszcze tempo wydawania dań tutaj jest po prostu ekspresowe. To wszystko tak, wchodzisz, od razu zamówienie i od razu w sumie dostajesz. Trochę taki prawie że fast food. No bo na zamówienie, od zamówienia do dostania minęło może z dwie minuty, niecałe. I już dostaliśmy swoje zamówienie.
No ja z toalety nie zdążyłam wrócić.
No tak, ale generalnie to też chyba kwestia tego, że te menu tutaj nie jest duże, nie? Chyba osiem pozycji czy dziewięć, więc nie ma też za dużego wyboru, więc można fajnie coś szybko zamówić.
Jeśli o mnie chodzi, to yy, nie polecam. Mi nie smakuje. Nie warto. Moim zdaniem. Teraz ty chcesz powiedzieć.
Daj mi. To ja się wypowiem, bo Angelika nie je za bardzo mięsa, więc może dlatego jej tam nie pasuje. I tu takie to mięso jest... Wczoraj też byliśmy w tym hawkerze i oni tu w ogóle kurczaka na przykład z kością podają, jakby takie kości są, jakby nie wiem dlaczego nie potrafią jakby tego usunąć. Dziwne to jest. Ale generalnie sam kurczak jest taki, no nie ma tam nic niezwykłego, nie jest to jakiś kurczak mojego życia. Za to pork był bardzo dobry, taki soczysty dosyć i ten, więc gdyby ktoś chciał tanio zjeść dobrze i taka powiedzmy trochę atrakcja dla turystów, ta gwiazdka Michelin, no to polecam przyjść tutaj na porka, bo ten kurczak jakby no nie, nie ma nic w nim niezwykłego.
To jest taka bardziej właśnie ciekawostka turystyczna niż, yy, niż przyjście tutaj na dobre jedzenie. Tak, yy, no moim zdaniem jedzenie takie dwa na dziesięć. Specjalnego. Twoim zdaniem tak yy, pewnie z pięć na dziesięć?
No takie sześć.
sześć nawet. No taka ciekawostka może, ale nie.
Jeszcze tak dopowiem, że w sumie mam takie przemyślenie, takie wrażenie, że tutaj no te hawkery są fajne, bo zjesz po prostu posiłek w normalnej cenie, a nie w cenie trzystu złotych za jeden obiad, ale nie idzie za tym żaden smak. Bo w Tajlandii kupisz pad thaia za sześć złotych i on jest naprawdę bardzo dobry i to się fajnie je. A tutaj no to jedzenie, okej, fajnie, bo jest tanie, ale nie jest jakoś dobre czy zachwycające, nie? Po prostu jesz, bo jest tanie, a nie idzie za tym smak.
A nie jest dobre.
A nie jest dobre jakoś wybitnie.
Czy jakiejś dobrej jakości.
Tak, no w Tajlandii naprawdę za sześć dziesięć złotych zjesz pad thaia i on naprawdę będzie bardzo dobry. A tutaj to takie jedzenie jest, no jest, bo jest tanie, ale nie powala.
Przynajmniej takie przemyślenia na y, pierwszy <laughs> dzień w Singapurze.
I co?
Póki co. Zobaczymy, jak będzie dalej. Bo No tak, póki co właśnie, tak jak Michał powiedział, można zjeść w normalnej cenie, ale yy, no jeśli chodzi o porównanie Tajlandii, no to nic niebo a ziemia. Właśnie zje się byle jakiego pad thaia za cztery pięć złotych, no dobra, bez przesady, ale
Nie no, my zamawiamy pad thaia za sześć złotych, tak?
za sześć złotych.
Do chaty.
Z, no tak za sześćdziesiąt siedemdziesiąt batów zamawiamy jakiś tam smażony ryż, no to to jest takie osiem dziewięć złotych.
No.
E, no i to jest naprawdę kurna świetne e, jedzenie. No, ja jestem usatysfakcjonowana takim posiłkiem. A tym za osiem dolarów singapurskich, czyli za e, jakieś dwadzieścia pięć złotych, no to, to jest normalna cena jak na posiłek, ale to jest takie nie, niedobre.
dwadzieścia pięć.
Takie, no byle, byle coś zjeść, ale właśnie nic z tego nie wynika. Okej. Okay. Zjedliśmy i teraz idziemy do hotelu. Chwilę odsapnąć. Tak jak mówiliśmy, ciekawostka i tyle. Idziemy odpocząć do hotelu, do naszego kapsułowego, cudownego, a potem pójdziemy pewnie do Garden by the Bay, Marina Gardens. No to wiecie, te takie kolorowe drzewa. Nie byłam na to przygotowana, ale trafiliśmy do Chinatown. Jest tu bardzo dużo wszystkiego. Dużo bodźców, dużo kolorów, dużo rzeczy, dużo ludzi. Ja jestem przebodźcowana teraz.
No idziemy, to idziemy prosto, nie zatrzymuj się.
Tak, ale ja chcę to nagrać. Wyszliśmy z pieczary i idziemy zatoką Marina Bay. Przyszliśmy na pokaz świateł, który ma się zacząć o dwudziestej pod Marina Bay Sands. I zobaczymy, czy, czy tu będzie. Mam nadzieję. Ale ładnie tutaj jest tak o zachodzie słońca.
Show bardzo fajny. Nie, wy- y, może być trochę słaby dźwięk, bo dogrywam telefonem, bo GoPro już nie daje rady przy takich, y, jak jest tak ciemno. Idziemy teraz na drugie show, y, do Gardens by the Bay, tak?
Tak.
Ja, ja mogę mylić te nazwy, by the Sands, by the Bay, coś tam, jakby, no wiecie, o co chodzi. Chodzi o centrum y, generalnie Singapuru przy tej zatoce. Chodzi o te wielkie kolorowe drzewa. Idziemy zobaczyć, jak będą świecić. Dotarliśmy do Satay by the Bay i to wygląda jak taki ten, też taki hawker, ale ceny nie są ho- e, takie food hallowe jak na e, Singapur. Nawet jak na Singapur jest dosyć drogo. Ale pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj tajskie. Tutaj są te słynne sataje. Sorry, trochę I S O skacze, bo, bo tak. Co tam?
No zamówiłem tego chlebek naan i ten chicken satay, nie?
Okej.
Wziąłem, wziąłem pięć z chickenem, pięć z baraniną.
Okej. A ile zapłaciłeś za, te, za ten zestawiczek?
dziesięć dolarów.
dziesięć dolarów.
Ryż też taki. W Tajlandii to byście dostali ze cztery razy taki, nie?
Ojej, ojej, jaka baby. No.
Wielką kopę.
A co, spoko?
A, bo to w ogóle jest taki zbity ryż jakiś taki.
Może to jest sticky?
Mmm, taki... To kopka ryżowa bardzo to jest już. Tajlandia nas za bardzo chyba rozpieściła, naprawdę.
Tak.
W Tajlandii za szaszłyk byłby taki, miałbym kopę ryżu i zapłaciłbym połowę tego, jak nie jedną trzecią w tej cenie.
No.
Ale dobre, no sataje są dobre, więc to nie będę mówić, że nie.
Chlebek naan z serem. Co?
Albo gorący. Spoko, jakby coś jeszcze do tego było. No ale jest tam tak nie jest. Nic. A ile kosztował?
Około sześć dolarów.
No, tak. osiemnaście złotych, no. Jak na Singapur to nie tak źle. Kultowa miejscówka Satay by the Bay. Spoko. Trochę przereklamowana, wiadomo, jak to wszystkie turystyczne miejsca. Satay by the Bay Michał zna z kanału Maciej Je. Pozdrawiamy, może jeszcze, może kiedyś będziemy tacy popularni, że inni youtuberzy będą nas oglądać. No, a tak serio, to lepiej chyba tutaj zjedliśmy niż w tej dzisiejszej gwiazdce Michelina. Nie, no to na pewno. I w, lepiej niż we wczorajszym te, tym hawker, we, we wczorajszym tym food hallu. Więc jeżeli będziecie w Gardens by the Bay, no i będziecie chcieli coś zjeść, to polecamy. Tanio nie jest, jest, znaczy jest drożej niż w typowym hawkerze, no ale w Singapurze można się tego spodziewać, że generalnie jest dosyć drogo. Czy łamiemy właśnie prawo? Chyba nie. Coś widać?
Ciemność.
Tak średnio. O, a to jest w ogóle gigantyczny, ekskluzywny, dowalony salon Apple. Okej, z tego miejsca pragnę zakończyć tego vloga. Jeśli film Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. Nie zapomnijcie o subskrypcji z tej strony <laughs> albo z tej strony, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A jeszcze kilka filmów z Singapuru się pojawi, bo zostajemy tutaj jeszcze parę dni. No i do zobaczenia następnym razem. Pa!